Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się oczywiście w Pharaoh A New Era. To jest już bodajże szósty odcinek z tej serii. I dzisiaj zaczniemy pierwszą misję, która już nie jest w żaden sposób misją tutorialową. Jest ona już typowo misją taką fabularną, taką dalszą. Jest to miejscowość Timna, w której pojawi się pierwszy raz motyw wojska i wam w tej misji, czy w tym odcinku pokażę, jak to wojsko właśnie działa. Ciebie, widzu, na start chciałbym prosić tylko o zostawienie łapki w górę i suba, bo to mnie zachęca do dalszego działania na tym kanale. I jak widzicie, nasze wymagania to jest 2000 ludzi, 15 dobrobytu i 70 królestwa, czyli w sumie nic trudnego, prawda? Ale w tej misji pojawi się jeszcze jedna rzecz, właściwie kilka, ale jedna taka istotna, a mianowicie prośby od faraona. Nie o co w tym chodzi. Generalnie faraon może wysłać prośbę, że siema, dostarcz mi w ciągu pół roku 1000, nie wiem, jedzenia na przykład. I musicie to zrobić, a jeżeli nie, to się delikatnie mówiąc na was obrazi. I właśnie dlatego jest wskaźnik królestwa, bo za każdym razem przy spełnieniu takiej prośby na czas ten wskaźnik rośnie. Rekrutacja żołnierzy i ich wyposażenie. Tutaj macie opis, a ja wam to pokażę w praktyce. System obronny. No i fortyfikacje bitwy i konsekwencje. No właśnie. Mury są tutaj dosyć istotne, bo one pozwalają bronić miasto, ale bitwy wam też pokażę, jak wyglądają. Co my tu mamy na sam początek? Tutaj mamy jakieś strusie, więc można polować na strusie. Tutaj dużo skał. Jak widzicie, można będzie wydobywać tu jakieś złoto i nie tylko, bo będzie również miedź i diamenty. Ale miedź można wydobywać tak samo jak złoto, czyli kopalnię stawiamy przy tych grudkach ze złotem, natomiast diamenty muszą być przy czystej skale. Widzicie, przy tej nie można, a tutaj jest czysta skała i tu już można. I co można? Produkować jeszcze ceramikę i piwo. No i w sumie to tyle. Ale piwo będzie chyba trzeba importować jęczmień, z tego co widzę. Ok, i mamy jednego tylko boga, Seta. Jest to bóg wojny. On, jeżeli się postaracie, to może wam na przykład sprawić, że siema, pokonam wszystkich twoich przeciwników, którzy napadną miasto. Mamy centrum rekrutacji, ale to wam zaraz wszystko pokażę, jak to działa. Te rzeczy stricte wojskowe. Dobra, od czego zaczynamy? Gdzie by postawić dzielnicę mieszkalną? Najrozsądniej będzie postawić ją gdzieś tutaj, gdzie mamy te strusie, no bo będą mieli myśliwi w miarę blisko do działania, więc myślę, że tutaj nie będziemy zbytnio kombinować i postawimy coś w tym rodzaju. Myślę, że taka dzielniczka w zupełności wystarczy. Ona ma dwa kafle ludzi zmieścić, to myślę, że taki rozmiar będzie ok. Tutaj wszystko powinienem pomieścić. To będzie potrzebne.
Zróbmy tak. I te domy tu usuńmy. Może. I zróbmy jeszcze coś takiego. Takie skrzyżowanie. Tutaj damy oczywiście potem estradę, na razie nie, bo w sumie po co. Najpierw rzeczy te najbardziej potrzebne, bo najpierw będziemy chcieli zbudować jakąś armię. A niestety armia, jak widzicie, jest strasznie droga. Jeden fort 1300 kosztuje. Więc trzeba tutaj być ostrożnym pod względem finansów. Dobra. Damy źródło wody, damy gabinet. Apteki nie dajemy, ponieważ, tak jak mówiłem w jednym z poprzednich odcinków, jak widzicie, nie ma tutaj nigdzie terenów z trzciną. Więc nie ma tutaj prawdopodobieństwa wystąpienia bodajże malarii. Więc nie trzeba tego dawać. Damy to, mamy remizę. Sądu nie dajemy, damy posterunek. Pałac wiejski, no się przyda, ale nie w tym miejscu, ponieważ będziemy wydobywać złoto. Więc myślę, że pałac damy gdzieś na przykład tutaj, bo tutaj są trawy i oni to złoto będą ściągać stąd. Myślę, że to będzie dobra opcja, ale posiadłość możemy już tutaj dać. Tutaj skasuję te kilka drzew, bo one mi lekko zawadzają. Damy świątynię i damy posiadłość. Damy od razu dwie świątynie. Jakby ktoś się pytał, co tu się stało, to jak klikniecie prawym na budynek, to on zmienia się w taki jakby, nie wiem, że macie płaski widok jakby, nie? Tutaj chyba na tą opcję można włączyć coś takiego. No nieważne. Kapliczki postawimy na razie z dwie. Dwa bazary. Raz i dwa. Tak, tak, tak. Tutaj możecie wszystko brać. Biżuterii. Nie, nie, nie. Biżuterii nie kupujcie, ponieważ nie, chyba tu nie możemy jeszcze biżuterii produkować, nie? Nie, no ale w razie co i tak to wyłączmy. Bielizny też nie będziecie kupować, bo po co? Kupujcie. I to kupujcie. Dobra, to mamy. Damy jakieś posągi. Dobra. Mamy spichlerz. Oczywiście tutaj nie musimy stawiać magazynu, bo po prostu jak nie będą mieli miejsca, to będą stali przed tym budynkiem, więc tutaj nie ma to większego znaczenia. Ok. Myślę, że dzielnica jest w miarę przygotowana. Przewijmy trochę czasu. Niech przyjdą imigranci, zaczną coś tu działać. Jak już będziemy mieli trochę ludzi, to zajmiemy się górnictwem i wojskiem, bo to będzie niezbędne. Dobra. Pierwsze 100 ludzi w porządku. Dobra, zaczyna się pojawiać już bezrobocie, także postawmy tutaj estradę na szybko i szkołę żonglerki, tylko żonglerki na początek i dobra, zostawmy to i skupmy się na wydobyciu najpierw złota. Zróbmy tak, bo jak będziemy mieli wydobycie złota, to będziemy mieli nieskończone źródło pieniędzy. Pałac wiejski postawmy tutaj, tutaj na rogu można, więc będzie w sam raz. Murów chyba budować na razie nie będę w tej misji, bo w sumie w tych pierwszych misjach te napady są na tyle niewielkie, że wystarczy mieć po prostu armię i to wystarczy. Dobra, kopalnia złota. Postawmy kilka kopalni.
Niech będzie na początek 6. Dobra, oczywiście placówki i remizy, żeby to się nie zapadło wszystko. I damy jeszcze od razu dwie kopalnie chociaż diamentów, żeby już coś dla faraona wydobywać, bo ja pamiętam, że on chyba będzie żądał tutaj często tego. I 4 kopalnie miedzi. Jeszcze jedna placówka i remiza i magazyny. Jeden i drugi. Tutaj będzie na klejnoty, a ten będzie na miedź. Na razie samą. Broni jeszcze nie produkujemy. Bo nie mam więcej pieniędzy, muszę poczekać, aż jakaś kaska wpadnie z kopalni. Ludzi przybywa, ale myślę, że postawmy jeszcze kilka domków tutaj. Dobra, zaraz pieniążków nie będę miał, ja wiem o tym, ale o to się nie bójmy. To nie powinien być duży problem. Zaraz pieniążki się... O, już zaczynają się pojawiać pieniążki. Widzicie, no już zaczyna się robić dobrze. Okej. Już miedź się wydobywa, więc zróbmy tak. Żeby mieć wojsko, potrzebna jest oczywiście broń. Czy mamy tak? Mamy fort piechoty, więc postawmy kuźnię. Bo są ogólnie trzy rodzaje fortów. Piechota, łucznicy i rydwany. Ale rydwany będą znacznie później, więc o tym na razie nie mówmy. Postawmy dwie kuźnie, które będą produkowały dla nas broń. Mamy już 500 ludzi, fajnie. Jeszcze nadal brakuje pracowników, ale to już kwestia czasów. Zróbmy może tak, akceptuj do 1/4. Właśnie, czy możemy z kimś handlować? Tinis, kupuje miedź, przydatne. Tutaj sprzedają tylko dziczyznę, więc w sumie useless. Oni kupują papirus, ale to nas na razie nie interesuje. I tu sprzedają piwo. Ten handlarz, ten traktat trzeba będzie otworzyć zaraz. Ale na samym początku postawimy fort, mi się wydaje. Potrzebuję jeszcze troszkę kaski. Dajcie jeszcze troszkę kaski. Dobra, mamy pieniążki. Damy fort piechoty jeden na początek. Widzicie, fort jest bardzo dużym budynkiem i tutaj będą tworzyć się żołnierze, że tak powiem. Oni będą powstawać centrum rekrutacji, które zaraz też postawię. Centrum rekrutacji dajmy może tutaj. Broń będzie sprowadzana właśnie do centrów rekrutacji i stąd będą wychodzili żołnierze, którzy będą szli do fortów. Jeden fort właściwie to nie ma znaczenia, że te forty postawicie. W starym faraonie to miało znaczenie, ponieważ bitwy wyglądały tak, że żołnierze się pojawiali normalnie na mapie, na przykład przychodzili stąd i trzeba było, wiecie, prowadzić wojsko, ustawić wojsko i nim rozporządzać, że atakujcie i tak dalej. A w tym remasterze to działa w ten sposób, że bitwy są automatyczne. Jakby pula żołnierzy się skupia, macie tylko ekran bitwy i tyle. I no, trochę szkoda, że to tak zrobili. Mogli inaczej to rozwiązać, ale no cóż zrobić. Dobra, utwórz ten traktat.
No, pieniądze się skończyły, ale faraon coś dał, więc spoko. Wyślijmy może podarunek, zaraz będę mógł rozrzutny wysłać. Okej, to spoko. Przejdźmy do handlu i oczywiście miedź eksportujmy. Powyżej może 400, jak będę miał powyżej 400, to można sprzedawać. Jeszcze jedną kopalnię miedzi chyba postawię, zaraz. Nie wiem gdzie za bardzo. Muszę gdzieś tutaj. No zobaczymy, może... Nie, albo zrobimy tu. O, tutaj możemy postawić jedną, bo dwie kopalnie miedzi na przykład jeszcze. Takie odosobnione. Myślę, że to nie jest głupi pomysł. Tutaj magazyn na miedź. Jak widzicie, tego nawet nie trzeba podpinać, ponieważ ci handlarze, oni przez piasek będą przechodzić, żeby dotrzeć do magazynów. Widzicie, oni sobie normalnie tu przyszli i tak kupili, tak czy siak. Damy jeszcze jeden fort łuczników, a nawet dwa, i jeszcze jeden piechoty. Będziemy mieli już 4 forty. Żołnierze będą się rekrutować, więc będzie fajnie. Faraon na razie nic ode mnie nie chce. Z pieniędzmi już problem. O, widzicie? Żądanie. To właśnie są te żądania, o których mówiłem. I faraon od nas żąda 500 miedzi. Na szczęście mamy na stanie 1500, więc możemy to na spokojnie wysłać, więc dostarcz. Mamy to z głowy. A jeżeli byśmy nie dostarczyli, to tutaj wszystko by się to pojawiło. Byście mieli tutaj na liście. Tutaj, prawda? Ok. Zbudujmy jeszcze jedną farmę, tak, farmę. Dwie kopalnie diamentów jeszcze myślę. Trzeba czymś zająć ludzi. Będą sobie kopać diamenty, bo czemu nie? Kopią diamenty, kilo przeklęty. Tutaj klejnoty przyjmuj i git. No i teraz co? Myślę, że zaraz zajmiemy się rozbudową tej naszej dzielniczki, bo mamy już wojsko. Się nam powoli rekrutuje. Tutaj widzicie, idzie żołnierz z tarczą.
We'll fight to the death to defend our fair city.
Pozycja królestwa rośnie. Ile mamy teraz? 53. Widzicie? Powoli to rośnie. Dobra, skupmy się teraz na rozbudowie naszej dzielnicy. Tutaj mogą być dwie glinianki, więc spoko. I damy tutaj zakłady garncarskie. Raz, dwa, trzy, cztery. Oczywiście wstrzymajmy grę. Magazyn, akceptuj 3/4, glina, akceptuj 1/4. Dlaczego wstrzymałem? Ponieważ gdybym nie wstrzymał, to oni by tutaj z tą dziczyzną zaczęli mi jeździć do tego magazynu, a tego oczywiście nie chcę. Damy też konserwatorium od razu. A, bo tutaj jest pawilon dostępny już. O, ja nawet nie zauważyłem. To wam pokażę. Dobra, to musimy to przebudować. Lekko ja wam pokażę pawilon. Zróbmy tak, żeby tej dziczyzny nie zmarnować. Nie chcę zmieniać tutaj zbytnio układu już. Dajmy jeszcze jeden magazyn. Pobierz cały. Opróżnij. Dobra, opróżnijcie to tutaj. Dobra. Zbóżmy spichlerz. Szkołę żonglerki i te domy. Damy tutaj dwa.
Właściwie magazyn też może być, to nie robi różnicy żadnej, tak na dobrą sprawę. I pawilon, widzicie, to jest znacznie większy obiekt. I potrzebujemy jeszcze do tego szkoły tańca, którą mamy tutaj. Tutaj pojawią się normalnie tancerze zaraz. Także fajnie. Mi się wydaje. I myślę, że przy okazji otworzymy traktaty handlowe z pozostałymi miastami. No z tym, z Nekhen. Jeszcze czym potrzebujemy? Chyba nie, no to ty też piwo sprzedaję. No to dobra. W sumie nie. Albo dobra, niech będzie. Magazyn. Tutaj będziemy importować piwsko. Akceptuj do połowy. Import do 1600. Dobra, będziemy importować piwsko. Bóg jest bardzo zadowolony z nas, więc super. A więc pozostaje czekać, aż to się nam rozwinie. Jak widzicie, mamy już mnóstwo diamentów, mnóstwo miedzi, więc miasto się bardzo dobrze rozwija. Żołnierze się jacyś już pojawili. Jak wyglądają mury? Może jakieś przykładowe zbuduję, tak na pokaz chociaż, jak to działa. Mur, wieża, brama wjazdowa. Może zrobimy taki mur przykładowy. Zrobimy tutaj drogę wjazdową, tutaj blokady drogowe. Tu niech będzie brama, R, obróć. Dobra, mamy bramę i zbudujmy mury. Dobra, zbudujmy nawet podwójne, ok. I widzicie, tak sobie budujemy mury i wieżę na przykład można postawić, na razie zostawmy tyle, na murach można wieżę stawiać, a nawet poza. Z tego co wiem, chyba mam włączoną opcję, że nie, potrzebują dojazdu do drogi, ok. Damy dwie wieże. Aha, tutaj będzie dojazdu, muszę tą policję usunąć. Zrobimy tak. Tą wieżę skasuj i tutaj tak. O, tak już lepiej. Blokada oczywiście. I zamiast policji damy sąd zaraz. Tutaj niech będzie sąd. No, generalnie do tych wieży, z tego co wiem, będzie... Aha, to można tak, to można ulepszyć te wieże. Ale generalnie, z tego co wiem, to... O, atakami Beduinów. Za 12 miesięcy będziemy zaatakowani, jak widzicie. Damy jakieś tutaj ozdoby. Nie mam pracowników. Nie mam pracowników. Tak, bo to jest chyba potrzebny dostęp drogowy do centrum rekrutacji. Jak mnie pamięć nie myli. Dostarcz oczywiście. Wstrzymaj grę. Pociągnijmy tu drogę, bo nie pamiętam nawet w sumie jak to działa do końca. Tu będzie tak. Tu oczywiście blokada. Dobra. Zadłużenie. No ale to zaraz wyjdzie na plus. Spokojnie, bo kupiliśmy po prostu piwo, dlatego jesteśmy na minusie. Zaraz kupi ziomek trochę miedzi, mam nadzieję, i będzie wszystko jak ta lala. Już jesteśmy prawie na 72.
1054. Pozycja królestwa rośnie. O, nice. O, już jesteśmy 1000. Już jest dobrze. Okej, tu będą potrzebne dwa kafle ludzi, więc potem się tym zajmiemy. Tak, potrzebujemy wartowników z centrum rekrutacji, więc jak tutaj sobie zrobię żołnierzy, to tutaj przyjdą wartownicy, ale to w swoim czasie. Cześć, czy mam tu pobocy podatkowego? No dlatego tyle kasy tracę miesięcznie. To pobocy nie postawię, widzicie? Bo ja zauważyłem, że ponad stówę mi schodzi miesięcznie. Dobra. Pociągnijmy dalej mury. Myślę, że dotąd będzie ok. Atak armii Beduinów, spoko. Niech sobie idą. Ja się ich nie boję. Damy jakieś dwie wieże, może jeszcze cztery. Dobra, niech będą cztery wieże jeszcze. Pociągnijmy drogę. I git. To oczywiście blokada, żeby mi nie uciekali. No i gotowe. Mamy fortyfikację. Nie powinienem, znaczy nie musiał ich stawiać, ale postawiłem też to trochę z tego względu, żeby wam pokazać, jak to wygląda, budowanie takich murów. Nie, tutaj ta część już jest niemalże odgrodzona, bo tutaj wszędzie z tej strony macie wodę, więc tutaj by nawet nie weszli. Więc nawet jeżeli by przegrał bitwę, to by zniszczyli mi coś tutaj, ale tutaj w mieście już nie, więc spoko, myślę. Klejnoty oczywiście mamy, łap faraon, mamy dużo klejnotów. Postawmy te place, żeby te domki się troszkę rozwinęły, żebyśmy przyjęli więcej ludzi. 23 osoby więcej są w stanie pomieścić się, ale żeby w razie zachęcić ludzi, podwyższmy ceny. Trzeba trochę ludzi zachęcić. Atak armii Beduinów, pozycja królestwa rośnie, znowu super. Mamy już 59, a potrzebujemy 70, więc jesteśmy całkiem niedaleko celu. Jest bitwa. Wrogowie na naszym terytorium i dostępny nowy szlak handlowy, to zaraz. Jak wygląda bitwa? Spójrzcie. Mamy taki obszar, to mi usuń. I tutaj idą żołnierze wroga, a tutaj nasi. Jak widzicie, mamy zdecydowaną przewagę nad przeciwnikiem, więc powinniśmy to śmiało wygrać. Tutaj się klepią, strzelają do siebie, no i przeciwnik przegrał. My straciliśmy tylko jednego żołnierza, oni stracili dwóch. Powrót do miasta. I tak wyglądają mniej więcej bitwy. Później są jeszcze bitwy morskie, no i oczywiście im dalej w grze, tym te bitwy są bardziej, że tak powiem, intensywne, no ale to jest wiadomo, taka oczywiście dostarcz to jest taka misja tutorial trochę, dlatego tak nie jest to aż tak skomplikowane, prawda? Kolejny atak będzie, tylko 96 ludzi więcej. No ludzi za dużo tutaj nie przychodzi, już widzę. To bezrobocie trochę utrudnia sprawę. Czy ja mogę tu postawić szkołę? Mam szkołę, ale czy ja mogę kupić papirus? Czyli Mennefer. Tak, sprzedaję papirus, okej. Sprzedają też ciecierzycę. Kupują broń, piwo, klejnoty i biżuterię. O, popatrz. No dobra. No to spoko. Oczywiście.
Papirus będziemy kupować. To chociaż 400. Eksport ponad 1200 może. Żeby mieć wiesz, jakieś zapasy dla faraona, albo 1600. Biżuterii nie mogę produkować, więc to nie ma sensu. I broń. Eksport nadwyżek. Jeżeli byśmy mieli nadwyżki, to możemy oczywiście sprzedać. Dobra, tutaj ustawmy, że ten magazyn ma przyjmować papirus. Szkołę mamy. Atak armii Beduinów, ok. Postawmy w tym miejscu. Bóg jest sympatyczny. Bezrobocie, no to wiem. Tutaj się nasze wojsko, jak widzicie, rekrutuje, więc wszystko wygląda tak naprawdę dobrze. Mamy wszystko ogarnięte. Nic tylko czekać teraz na rozwój miasta. Potrzebujemy 2000 ludzi, odpowiedni poziom królestwa. A myślę, że ten poziom możemy sobie zboostować, wysyłając podarunek. Ale w sumie poczekamy. Będziemy te oszczędności trzymać, mogą się przydać w przyszłości. Jeszcze i tak pewnie 2-3 datki i ten wskaźnik osiągniemy, ten wymagany. O, mamy kolejną bitwę. Jak to wygląda? O, teraz już przyszło ich więcej, jak widzimy. Zobaczmy, jak będzie przebiegać nasza bitwa. Łucznicy oczywiście robią robotę. Piechota idzie prosto na nich. I bardzo ładnie się to ogarnęło. Straciliśmy tylko dwóch żołnierzy, oni 16, więc czego chcieć więcej. Ogólnie możemy mieć maksymalnie 6 fortów, więc postawmy jeszcze jeden fort łuczników, jeden fort piechoty. Jak widzicie, już nie mogę stawiać więcej. Postawmy może jeszcze jedną kuźnię. Tak, miedź mamy oczywiście. Zboostujmy trochę produkcję miedzi. Dajmy tutaj dwie kuźnie, które będą produkować broń tą, wiecie, która będzie na eksport. I tutaj postawmy jeszcze dwie kopalnie miedzi. Dobra. Połączmy to oczywiście drogami. I bardzo ładnie. Trzeba dobudować trochę domów, bo już nie mają za bardzo miejsca, gdzie się osiedlać. Mam nadzieję, że zmieszczę tutaj całą populację wymaganą. Tutaj mogę też domy postawić, bo jest tylko jedna kratka przerwy. Postawmy jakieś tutaj posągi, żeby im się żyło tu ładniej. Jakieś ogrody, żeby na mur nie musieli patrzeć od razu. I git. Zobaczymy, czy to wystarczy. Atak armii Beduinów, ok. 300 ludzi więcej. No kurde, może nie zmieszczę. Zwiększmy płace, żeby tutaj bardziej ludzi zachęcić do przybycia. I może podatki, bo w sumie i tak z podatków tylko część zysków mam, a większość idzie z eksportu surowców. O, widzicie, trochę ludzi teraz przychodzi, więc spoko. No, tutaj coś się nie chcecie budować. Postawmy może duży posąg jakiś. O, no i pięknie. Można, można. Postawmy jeszcze z dwie kapliczki dla Seta.
W tym miejscu niech będą. 26% bezrobocia, 400 ludzi jeszcze wejdzie, w sensie 313. Nie starczy ta dzielnica, kurde, wiecie. Trzeba by coś tu zmienić. Tylko co? Dobra, mam pomysł. Przesuńmy jedną gliniankę trochę bardziej na południe. Niech będzie tu. Tutaj będzie glinianka. O, bitwa znowu. Przejść do bitwy. Dobra, skipnijmy. Oczywiście bitwa wygrana. A szkołę tańca damy tutaj, bo chcę... Wiecie co? Ja chcę wszystkie domy wepchać tutaj w tym osiedlu. Tutaj szkołę tańca wywalmy i tu dajmy dom. Oni sobie zbudują tutaj chałupkę. I to samo zrobimy ze szkołą żonglerki. Wyrzucimy stąd. Tu damy domy i szkoła żonglerki pójdzie... A, miedź oczywiście łap. Faraonek. Tą gliniankę też usuniemy. Damy szkołę żonglerki i damy tę drugą gliniankę. Ok. I jeszcze zrobimy, żeby czymś zatrudnić ludzi, damy placówkę i remis. Dobra, lecimy dalej. Mamy już 65% wskaźnika królestwa, więc już naprawdę blisko celu. Brakuje jeszcze niecałych 300 ludzi, a domy już są w stanie to pomieścić, więc <coughs> przepraszam, więc mamy ogarnięte tak naprawdę. Dobra, tutaj żołnierze cały czas się produkują jeszcze do fortów, z tego co widzę. O! Idzie, ale to chyba jeszcze łucznik, tak? Tak, jeszcze łucznik. Jeszcze łucznicy się tutaj mamy już 11, już mamy pełny, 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 też pełny, czyli jeszcze tutaj muszą te forty się uzupełnić. Ok. Dobra, ten fort już mamy, o, znowu chcesz, dobra, masz klejnoty. Ten fort mamy już pełny, czyli jeszcze musi się uzupełnić ten i wtedy z centrum rekrutacji ludzie powinni iść już do naszych wież. Zaraz sprawdzimy, czy to rzeczywiście tak będzie działać. Przy okazji dobudujmy kilka wież, w sumie dlaczego nie? Tak, for fun i tak nie mam co robić z pieniędzmi, nie oszukujmy się. W sumie możemy dobudować jeszcze tutaj kilka wież. Jeszcze jest tutaj, w porządku. Dobra, tutaj jeszcze idą do fortu. Tutaj powinien być zaraz ostatni. Tak, idzie łucznik. Powinno pójść 2K ludzi zaraz. Czekajcie, wstrzymam. Wartownik, tak, tu już idzie wartownik. Więc oni by zaczęli uzupełniać wieżę, ale nie zdążą, ponieważ misja się skończyła.
Pharaoh applauds you. Through your skilled management, you have successfully defended your city from Bedouin attack and provided Egypt with the means of defending itself.
Jak widzicie, tak mniej więcej wygląda organizacja wojska, oczywiście lądowego, bo również jest wojsko morskie, ale to pokażę Wam w następnych odcinkach, jak to działa, bo jest to trochę bardziej skomplikowany proces. Dobra, przejdźmy do następnej misji, jaka będzie teraz. Ok, teraz mamy do wyboru pokojową bądź wojskową. Tak, bo generalnie jest tu coś takiego, że W wielu misjach macie do wyboru drogę pokojową bądź wojskową. Myślę, że będziemy robić obie, ale w tej głównej kampanii, w której będziemy mieli nasze oszczędności, będziemy iść w drogi wojskowe. A drogi pokojowe będziemy robić potem, bo można jakby misję powtarzać, ja wam zaraz zresztą pokażę. Ale najpierw skupmy się na tym. No będzie nasza następna misja, czyli Behdet. 2,5 tysiąca ludzi, 15 kultury, 20 dobrobytu, 7 monumentów, czyli będziemy musieli zbudować średnią mastabę oraz królestwo. Tutaj będzie trzeba już się, jak widzicie nawet po tytule, flota faraona. Te wymagania są podobne, trochę wyższe te wskaźniki i trzy małe, nie, dwie małe i jedną średnią mastabę. O co mi chodzimy? Będziemy robić oczywiście misję Behdet, a potem, bo można wybrać wybór misji, oczywiście można wybrać pojedynczą misję i wtedy wybierzemy właśnie, to jest archaiczny i weźmiemy Abiedu. Jak widzicie jeszcze potem Stare Królestwo, tutaj macie masę misji. Potem jest Królestwo Środka, też dużo. Tutaj 3, 4, 3 i 5. Także jest dużo tego. I są jakieś misje standardowe jeszcze w ogóle. Ja je bodajże przechodziłem niektóre. Jestem ciekawy, czy są gdzieś do pobrania jakieś misje, ale to już szczegół. O, widzicie, tutaj sobie też przechodziłem. Dobra. Ale już kończąc gadanie. Oczywiście w przyszłym odcinku skupimy się na Behdet, a w tym odcinku ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, widzu, że dobrze się bawiłeś. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba. I możesz napisać w komentarzu, niech to będzie miedź. I cóż, do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!